Jest. Bigo!
Uwaga! Film, który włączyłeś, może źle wpłynąć na twoją psychikę, bowiem najprawdopodobniej zawiera on dużo wulgaryzmów. Jeśli ci to nie pasuje, zalecamy, by wyrzucić urządzenie, na którym film został włączony, przez okno. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
I cześć, witajcie, starucha, a także łakomczuchy. Ym, to jest kolejny odcinek z Bioshocka, naszego kochanego. Pewna część się nie nagrała, ale to tylko malutko, bośmy przeszli tylko w tym miejscu, do góry, bla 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 i tutaj się tutaj zostali. Także dużo was nie ominęło. Było parę rzeczy, ulala, i mamy tutaj jakieś rzeczy, które nam się pewnie do niczego za niedługo nie przydadzą. Kolejne przejście, które mi się wcale nie podoba. Dobrze, co my tutaj mamy? Jakiś bandaż i hakuję. Dobra, więc tak. Um, ciekawostki, które właśnie powiedziałem, a się nie nagrały, to... Spróbujmy, spróbujmy. Nie bądźmy pizdami. Ja się troszeczkę boję, prawdę mówiąc. Gdzie jest lewo? O cholera. E, dobra, ciekawostka e, taka to będzie odcinek o A S G. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, nie obchodzi mnie to, ale będzie o coś, o czymś takim. E, będzie live'ik także ym, z panem THE Penetratorem. Nic innego nie kupuję, bo praktycznie wszystko mam. Max to na max to. To po co mi to? Tylko o hajs. Nawet, nawet hajsu mi nie brakuje. Mam wszystko pod dostatkiem. Dobra. Panie tatuśku. Ja pierdolę. No ładuj! Laden! Bigo! <laughs> Nie mam nic. Dawaj, kobieto, przez ciebie straciłem tyle rzeczy.
Thank you.
<clears throat> Jak to spierdolę. Na pomoc, ja jestem nikim, jak nie mam mojego bandażu. Ja chcę bandaż. No muchos gracias, muchos gracias, tylko ja chcę bandaże. Nie. Nie.
Tricks. This batty plant woman spends four years coming up with ways to defoliate trees in the Pacific to scare out the Japs, and now here.
Tak. Dawaj. Słuchajcie, znalazłem sobie przy okazji, kurna, tą maszynę i jest dobrze. Znowu będziesz kogoś zabijać.
Julie, we made a business deal, you and I, did we not? Money changed hands. Let me read to you from the agreement.
Jesteś brzydka.
Section three, subsection four.
Mister Ryan.
Ryan Industries maintains exclusive rights to the creation, use, and exploitation of the
Tak! Jak w czterdziestym trzecim. Dokładnie wiemy gdzie.
Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Jahrelang.
Ui! Numer na dziwki. <laughs> Miał do dolary.
Every time we get a yard ahead, Ryan goes and moves the goal line down to the other side of the field.
Hurry, Mister B. What's wrong with you, Mister B?
Dobra, dwoje Big Tatusiów załatwionych. O matko. Kurna no, nie wiem, nie wiem, nie wiem co tutaj trzeba teraz.
Even in the gathering dusk, you light the candle. You are
Obraziłem się, kurwa, jako w tej nazad. No i co? No i gówno, jeszcze dłuższa mapeczka. Nie. <laughs> Ja pierdzielę. Gdzie mam iść?
I'm going to rape you! I'll chase you then! You think I can't get to you?
O, o. O, o. O, o. Ja pierdolę. Nie, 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 nie. Co tam pederasty? Ale że mnie? Trzeci raz już uratowałem w tym dzisiejszym odcinku. Kurna, ale dzisiaj leci.
You saved me.
Ale no ale jak gdyby nie patrzę, to potrzebujemy tego Adama. <clears throat> Znowu Big Daddy. Ale to na razie nie potrzebujemy, co nie? No tak, bo uratowaliśmy. Teraz prosto by się przydało iść.
Morley Winery. I started putting water to his terrible wine. Water! When I confronted him with this fact, he, he tells me, Pierre, this is not to worry. The, the water, she is distilled. It could be worse. I could take it right from the ocean.
Pomyślałem o tym, że to może wybuchnąć dopiero wtedy, kiedy to wybuchło. Bis. Nie! Nie chciałem to! Zabija? Holender. Ha! Pszczoły mnie atakują. <clears throat> Dobra, dawać jeszcze raz, tylko tak, żeby kurna nie rozwalić tego.
From a business standpoint, well, that increase the possibilities.
Come here, come here, you. You're nothing! Nothing!
Nobody lays a hand on me!
I'm a star, not you! Where are you going, honey?
Dobra, jedno mam. Tylko. Spadamy. Spadamy, powiedziałem. Teraz.
I knew you didn't have it in you!
Pszczoły atakujcie. Co jest? No i ile ich tam jeszcze się będzie respić?
Run from the light! I'll do what you say.
Myślę, że sobie znajdziemy te wszystkie rzeczy i skończymy odcinek.
Sometimes they look at me and they don't stop. Sometimes they smile.
O fuck, najebałem się. Oh shit. Dobra.
Not too late, not too late!
Co było? O, tu jest.
I used to be beautiful. What happened to me?
Dobra. Ja widzę, co chyba sobie w tym momencie akurat zakończymy. Bo kurde, nie wiem, ile tu już jest tych, tych, tych naszych tych. Nie wiem nic dokładnie. A tak to w tym momencie sobie zakończymy i akurat będzie jakoś. Ym, następny odcinek pojawi się albo z gry,
In the theater, a woman gets used.
albo z duo, z penetratorem, albo się pojawi z A S G, albo będzie live'ik. Zobaczymy. Zobaczymy. Także ja was w tym momencie żegnam. Już sobie zapierdolimy w jakiś śmieszny sposób. A wykorzystajmy sobie napalm. Wietnam. Szyb, aż szybko schodzi, bardzo szybko schodzi. Liquid nitrogen. O, przeładuj. Ty. Zobaczcie to. W sumie git. Electric gel. Żel. Mi się wydaje, że... O. Mogło działać na drugiego. No zamarzł, no i co?